Ten proces właśnie tworzenia murali okazał się bardzo popularny w naszym kraju. W związku z tym ogłosiliśmy konkurs dla organizacji pozarządowych, żeby zostawić takie ważne znaki w przestrzeni publicznej w Polsce, polegające na upamiętnieniu postaci historycznych, dowódców Wojska Polskiego, wydarzeń związanych z historią Wojska Polskiego, tudzież samego faktu nawiązania do Wojska Polskiego. Myślę, że ta bardzo popularna forma pamięci okaże się również atrakcyjna. Zachęcam wszystkich do uczestniczenia w konkursie. Proszę o zgłaszanie swoich ofert do końca kwietnia tego roku.